Na które patrzymy, nie powstało z nienawiści. Zrodziła je miłość głęboka ojczyzny, nie tylko w jej minionej i dzisiejszej niemocy, lecz w jej jasnej, silnej przeszłości. Zrodziła je miłość i wdzięczność dla tych przodków naszych, co nie po łup, nie po zdobycz szli na walki pole, ale w obronie dobrej, słusznej sprawy zwycięskiego dobyli oręża. Twórca pomnika i wszyscy, co mu przy pracy byli pomocni, składam hołd ten dziękczynny świętej praojców pamięci, składając go na ołtarzu ojczyzny jako wotum pobożne, błagając te wysokie, świetlane duchy, od wieków już Bogiem złączone, że wszystkie dzieci tej ziemi natchnęły miłością i zgodą, by rozszerzyły serca nasze, by wyprosiły dla nas i wiary moc, i nadzieję, pogodę, rozwagę, cierpliwość i tę dobrą wolę, bez której nie ma ani cnót cichych, ani sławnych czynów. Niech więc naród osobie najwyższych wszystkich ziem polskich swego dostojnika tę ofiarę serc naszych miłościwie przyjąć raczy. Pragniemy gorąco, by każdy Polak i Litwin, każdy z dawnych dzielnic ojczyzny czy zza oceanu spoglądali na ten pomnik jako na znak wspólnej chwały, zapowiedź lepszych czasów, jako na cząstkę własnej wiarą silnej duszy. Prastarej, ukochanej stolicy naszej oddajemy to dzieło we władanie wieczyste. Do prześwietnej Rady Stołecznego Grodu, do jej dzielnego, zasłużonego prezydenta gorąco i usilną zanosimy prośbę, by nad tym pomnikiem zechcieli życzliwą i troskliwą rozciągnąć opiekę.
Było to przemówienie fundatora pomnika Jagiełły Grunwaldzkiego, wygłoszone w tym miejscu 15 lipca 1910 roku, artysty, patrioty Ignacego Paderewskiego. Uprzejmie proszę gospodarza uroczystości, prezydenta Stołeczno-Królewskiego Miasta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego o zabranie głosu.
Panie Panie Wojewodo, Panie Przewodniczący Rady, Wielce Szanowni Państwo. Obchodzimy wyjątkowe uroczystości. Uroczystości poświęcone zwycięstwu nad Zakonem Krzyżackim 600 lat temu. Zwycięstwu, które było jednym z najważniejszych zwycięstw Europy. Ale obchodzimy także uroczystość, rocznicę uroczystości, która odbyła się tutaj, w tym miejscu 500 lat później. Uroczystość odsłonięcia pomnika grunwaldzkiego i także pierwszego wykonania roty, które także w tym czasie wówczas miało miejsce. Proszę Państwa, losy tego pomnika są bardzo skomplikowane, tak jak i skomplikowane losy naszego kraju. Zniszczony, niszczony przez kilka miesięcy, bo w zasadzie od listopada 1939 roku do kwietnia 1940 roku, wysadzany w powietrze, rozrzucony po całych Prusach, figury były rozwiezione po wielu miastach, zatarte zostały niby wszelkie ślady. W 1945 roku jednak na podstawie fragmentów, tych nielicznych fragmentów, które się uchowały i fotografii, podjęta została decyzja o odbudowie tego pomnika. Zrealizowana dopiero w 1976 roku. Wówczas to wszyscy mieszkańcy naszego państwa już w telewizorach mogli śledzić oddanie tego pomnika. Proszę Państwa, te dwie rocznice pokazują nam rolę naszego miasta. W 1410 roku był Kraków stolicą olbrzymiego imperium Jagiellonów. Można powiedzieć, że już wtedy imperium. 500 lat później był duchową stolicą Polski. Miastem, do którego przyjeżdżano, żeby pokazać dzieciom groby królów i chwałę potęgi Rzeczypospolitej. Teraz czcimy tę rocznicę. Sądzę, że nawiązując do słów Ignacego Paderewskiego o tym, aby zachować pieczę nad tym miejscem, możemy powiedzieć bardzo zdecydowanie. Te słowa wzięliśmy sobie do serca i pieczę nad tym miejscem trzymamy. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Bardzo bym prosił o zrobienie przejścia wszystkich fotografów pana z kamerą. Nastąpi w tej chwili złożenie kwiatów. Proszę państwa, pierwszą wiązankę wspólną pod grób Nieznanego Żołnierza i pod pomnik grunwaldzki w imieniu społeczności miasta Krakowa złoży prezydent miasta Krakowa pan profesor Jacek Majchrowski, przewodniczący Rady Miasta Krakowa pan Józef Pil oraz przedstawiciele wojska, pan generał Malinowski, wice dowódca wojsk lądowych. Bardzo proszę. Starszy bractwa Leszek Gołda. Bardzo proszę. W takiej samej